Więc może być 5 sekund satysfakcji i dużo problemów. Można to zrobić na inny sposób, ktoś cię złapał, popatrzcie. O, ja się ustawiam do boku, żeby zaraz go mieć pod kontrolą. Już było wejście na krocze, żeby go rozluźnić, przechwyt, ściągnięcie. Teraz możesz przez przypadek kopnąć, możesz złapać za palce, przytrzymać, wejść i nawet przyblokować bez pomocy rąk. O, raz, dasz radę wstać. O, i tu przytrzymujesz, możesz zadzwonić. Nie? To jest w porządku?
Tak, tak.
Patrzcie, ktoś cię złapał. O, w gardło, ale lekko, nie za mocno, żeby go nie zabić. Raz i nasada nosa. Zawsze możesz powiedzieć, że to było po prostu odepchnięcie. A to, że to było uderzenie, nic się nie dzieje. Patrzcie. Zmiana kierunku. Nie? Ktoś cię gdzieś tu łapie, tu i cię przyciąga, patrzcie. Idź za. Nie? Nie rób odwrotnie, szczególnie panie. Szkoda energii. Jak cię ciągnie, pozwól.